Witajcie na moim vlogu. Oto dziesiąty vlog z mojego wyzwania, dwudziestojednodniowego wyzwania. Codziennie pokazywania Wam, co robię, przekazywania Wam moich refleksji i tłumaczenia, poszerzania świadomości o, o stresie, o mindfulness i o muzykoterapii. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć więcej o mojej metodzie mindful singing, świadomego, terapeutycznego śpiewania, relaksacyjnego śpiewania. Chcę Wam wytłumaczyć, co jest innego w tej metodzie, a w kolejnym wideo pokażę też Wam jakieś ćwiczenie z tej metody. A więc co jest najważniejsze, co jest kluczowe w tej metodzie, to podejście pełnego skupienia. Na początku zawsze jest taki czas dostrajania się do zajęć. W ogóle często jest też taka rozmowa o, o stresie, o, o, o śpiewie, o napięciach w ciele. Potem staramy się te napięcia rozluźniać z różnymi ćwiczeniami, też łączącymi delikatny ruch, też z metody, z techniki Aleksandra, w której też jestem certyfikowana z The Voice College w Londynie i oraz z właśnie techniki uważności, z praktyki uważności. Stosuję też wizualizację z osobami, żeby te, te, to skupienie pogłębić. A następnie zaczynamy też ćwiczenia rytmiczne, rytmiczno-relaksujące nadal i rozluźniające mięśnie. Też jest to zależne, jaki jest cel, te, cel zajęć, czy jest to bardziej relaksacja, więc wtedy jest więcej takich relaksacyjnych ćwiczeń, również z głosem, też odkrywanie swojego głosu, pogłębianie go, znajdywanie go w ciele, uspokajanie go bardziej. To też się właśnie przydaje w przemówieniach publicznych, czy w ogóle w pracy. Jeśli ktoś pracuje z głosem, to warto odkryć ten głos, warto, warto go zdrowo używać, bo my często słyszymy, że ktoś zdziera sobie głos i dlatego jeśli ćwiczymy, jeśli ja pracuję z kimś, to też pogłębia się ta świadomość zdrowego używania głosu i jak go, jak o, jak o ten głos dbać.
Co więcej, też oczywiście są ćwiczenia wokalne, które stosuję, które dopasowuję i te ćwiczenia też mają zawsze coś takiego wizualizacyjnego, psychologicznego. Na przykład stosuję nawet dzisiaj, widząc, że jest bariera z wyższymi dźwiękami, to kazałam malować ten dźwięk. Niższe dźwięki niżej, wyższe wyżej i w tych wyższych kazałam dobitnie tę kreskę namalować, wyobrazić to sobie i naprawdę to fajnie zaczęło działać, że skupienie było na malowaniu dźwięku, nie na samym, samym dźwięku, bo wtedy my się bardzo zaciskamy, nie zawsze, ale często tak jest. Więc to jest jedno z takich, z takich ćwiczeń, których jest wiele. Dodaję ruch, dodaję jakąś wizualizację i fajnie to bardzo, bardzo działa. To też jest przełamywanie swoich barier, przełamywanie różnych takich mentalnych właśnie barier, że ja czegoś nie potrafię, że to jest za wysoko czy za nisko. I to przekłada się potem na nasze życie i ja to widzę pracując z osobami i to jest niesamowite, to jest dla mnie naprawdę niesamowite. Nawet ostatnio e, moja uczennica powiedziała mi, że e, moje zajęcia są dopełnieniem jej e, psychoterapii i ona czuje, że to jest e, naprawdę forma muzykoterapii e, i, i czuje, że się rozwija i ja też e, wi- widzę efekty e, bardzo szybko, co, co jest plusem dla tej uczennicy. One, one są różnie, naprawdę od osoby do, do, do osoby, ale zawsze widzę uśmiech na, na twarzy po moich zajęciach i dla mnie to już jest efekt. Także teraz mam dla Was niespodziankę, bo jeśli napiszecie do mnie w linku na dole pod moim wideo będzie, będzie miejsce, gdzie możecie w formularzu kontaktowym do, nie, do mnie napisać i chcę Wam zaoferować trzydzieści minut takiej próby tych zajęć. Mogą być one w Warszawie albo online. Jak najbardziej prowadzę z osobami z różnych krajów i działa to dobrze. Internet tylko musicie mieć stabilny. Jeśli będzie stabilny, to działamy. Napiszcie, zapraszam Was serdecznie do wypróbowania, co mogę Wam dać. To chyba tyle. W kolejnym wideo pokażę Więcej ćwiczeń pewnie, albo jakieś ćwiczenie, jakąś próbkę, żebyście zobaczyli więcej. Przeczytajcie też w linku więcej, jeśli się interesujecie, czym jest ten mindful singing, te śpiewanie terapeutyczne. Wrzucę link poniżej tego wideo i zapraszam Was. Trzymajcie się, cześć!